Od kilku tygodni trwa jubileuszowa 10. edycja Halowej Ligi Piłki Nożnej. Rozgrywki ruszyły w zupełnie nowej formule dwóch lig. W pierwszej grają drużyny lepsze, w drugiej te nieco słabsze. Dzięki temu nie ma meczów do jednej bramki i uczestnicy zaczynają to sobie chwalić.
Tak jak sami zawodnicy, wyniki na to również wskazują. Był to dobry kierunek. Drużyny są zadowolone, kibice również. Myślę, że też te drużyny, które występują w drugiej lidze przede wszystkim, znalazły w końcu miejsce na spokojną grę. Myślę, że to jest deprymujące, jeżeli drużyna przegrywa 10-0 w każdym spotkaniu, także dlatego powstała ta druga liga.
W miniony weekend hitem piątej serii spotkań w pierwszej lidze był mecz między Amperem grającym w czarnych strojach, a drużyną Ryby Sędki. Obie to ścisła czołówka tej ligi. I jak przystało na takie drużyny, mecz był bardzo zacięty. Rywale podzielili się punktami, remisując 3-3.
Udało nam się zremisować, tym bardziej, że nie było dwóch czołowych zawodników, ale u nich też tak samo nie było zawodnika bardzo dobrego. Myślę, że sprawiedliwy wynik.
W drugiej lidze jednym z najciekawszych wydarzeń weekendu było spotkanie między Artdomem grającym w jasnych strojach, a prowadzącą reprezentacją zakładu fryzjerskiego. Tu znowu mieliśmy mecz na szczycie. I drużyny zremisowały 5-5. Fryzjerzy narzekali wprawdzie na sędziowanie, ale wynik był sprawiedliwy.
Mecz widać na szczycie drugiej ligi na pewno. No, tym bardziej ciężko, że graliśmy praktycznie bez żadnej zmiany, a przeciwnicy, lider mieli trochę na zmianę. No, u nas niestety ludzie nie mogli być i no, się złożyło, jak się złożyło. No, szkoda, że zremisowaliśmy, bo naprawdę byliśmy blisko. Coraz bardziej się zgrywamy, bo jest nowa drużyna, coraz bardziej się zgrywamy. Myślę, że będzie dobrze.
Drużyny wiedzą, że ligi, w których teraz grają, nie są im przypisane dożywotnio. Dwie najsłabsze ekipy z pierwszej ligi spadną do drugiej, dwie najlepsze z drugiej awansują do pierwszej.